Cześć! Jak się pewnie domyślacie, to <laughs> ta miniaturka tego filmu to jest clickbait. Nie będę tutaj wiercił otworu, chociaż no, byłby to dosyć dobry sposób, żeby tutaj sobie po prostu nawiercić otworek i wtedy przepołączamy tylko przez ten otwór naszą smycz i tyle. To by był najprostszy sposób na to, aby mieć mocowanie smyczy w tym kontrolerze, ale no niestety niszczący, tak? No tutaj będzie dziura. Dlatego pokażę Wam inny sposób, <laughs> równie prosty i szybki, no ale bez uszkadzania tego kontrolera. Wiem, że są dostępne takie plastikowe tutaj elementy, które się montuje tutaj pod ten plastik, no ale kosztują 40 zł. To jest trochę dużo moim zdaniem. Ja pokażę Wam, jak zrobić coś takiego bardzo szybko, łatwo i tanio za 5 zł. Po prostu kupujemy sobie coś takiego. Co to jest? Jest to zabezpieczenie do GoPro, takie dodatkowe naklejane. No, w przypadku, gdyby nam się GoPro wypięło z mocowania, to to ma nas uchronić przed tym, żeby to GoPro nie odpadło na przykład od kasku. Kupujemy coś takiego, kosztuje to 5 zł. W linku znajdziecie, w opisie znajdziecie link do tego. To nam nie będzie potrzebne. Po prostu naklejamy to, to jest 3M. Naklejamy to na nasz kontroler. Najpierw tutaj
A few minutes later.
zdejmujemy tą naklejkę i <laughs> po prostu przyklejamy tutaj w tym miejscu na naszym kontrolerze. No tak w miarę na środku, nie? Ok. I w ten sposób bardzo szybko i tanio mamy gotowe mocowanie. Standardowy zaczep, po prostu zaczepiamy i już. I tyle. Tak to wygląda. No myślę, że jest to lepsze rozwiązanie niż to, które można kupić gdzieś tam w internecie, niby dedykowane, no ale kosztuje 40 zł, a to kosztuje 5 zł. Także polecam spróbować sobie coś takiego zrobić i No i korzystać, bo to jest bardzo wygodne. Jeżeli obawiacie się, że to może się łatwo oderwać, to <laughs> na końcu pokażę Wam filmik, jak próbowałem to oderwać i no i nie jest to proste zadanie, więc nie ma problemu, na pewno to wytrzyma, można sobie tym... O. Oczywiście ktoś mógłby zapytać, po co mi to, co mi to daje, do czego przydaje się w ogóle ta smyczka, co to za sens w ogóle coś takiego sobie przygotowywać. No to już pokazuję. Co się przydaje zwłaszcza dla ludzi, którzy latają, startują z ręki. No, zróbmy taką symulację. Przychodzimy na miejscówkę, chcemy wystartować dronem, wyciągamy controller. Wiadomo, tak, controller, podłączamy. Telefon, pyk, pyk. No i teraz tak. Teraz trzeba wyjąć drona i go rozłożyć. A jeszcze pewnie trzeba było też wsadzić baterię, nie? Dobra, nie będę zajmował osłony, to będzie tylko taka symulacja. No i co zrobić z tym kontrolerem? Trzyma się go jakoś tak, albo trzeba go gdzieś odłożyć. Następnie, jeżeli dron startuje z ręki, to ja go na przykład ustawiam tak, później tu sobie tu kładę ten kontroler, no, czy mam włączoną aplikację i wtedy tu próbuję palcem wystartować. No nie jest to zbyt wygodne. Teraz próba ze smyczą. Spójrzcie, o ile jest to prostsze i łatwiejsze. Ciągamy kontroler z naszą smyczą. Zawieszamy go sobie na szyi. Wyciągamy telefon. Dołączamy. Widzicie, tutaj kontroler utrzymuje się sam na naszej szyi. Rozkładamy sobie na spokojnie drona, bez żadnych kombinacji. Rączka, pyk, startujemy. To jest duże ułatwienie. Dzięki, mam nadzieję, że podobał Wam się mój film. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę i suba. Zapraszam Was do kolejnych filmów.